Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Dawid kropka p l i dzisiaj będę nagrywał, jak wbijam różne wyzwanka, więc mm, zobaczymy, jakie mam wyzwanka. No i tak, mam zadymę i zadaj ten. Trochę dużo mam napadu, mam mm, ulecz oblężenie, Jezus, ile tego. Mamy oblężenie? Nie mamy oblężenia. Wielka gra jest, no to nie, dobra, to gramy zadymę, no i kort mamy. Dobra, ale ten odcinek będzie dziś trwał y, dziesięć minut, więc no, za dużo nie nagram, nie? Jakoś tak porobię trochę wyzwanka, ale nie wiem, czy, nie wiem, czy zrobię tak aż dużo. No nie, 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 porobi mnie, porobi mnie. Dwa, jeden. No i teraz się respię, no i teraz mi wyjdzie, no. No miałem przerwę. No i teraz będę trochę, teraz trochę mniej grałem. O, dobra, pojechałem ich jak, jak chciałem. Nie, ty dzbanem byłeś. Ty dzbanem byłeś. Dobra. Ty, jak mój brat wyjdzie do pokoju, do, bo ja nagrywam w jego pokoju. Nagrywam, nagrywam, nagrywam. Wyjdzie, wyjdzie. Zamknij się. Już przeszłem do mojego pokoju właśnie. Właśnie mi brat mi chciał przeszkodzić, więc przepraszam. O, przepraszam, że tak chwilkę nie grałem, ale strzelili bramkę, więc nie mam co się martwić. No i trzeba pokonać dwanaście przeciwników. A to dobre, to gram, no bo że jakiś ogar mi się trafił, więc no zagram. Nie? Yy, jeszcze osiem minut dziś film. No zakręcę się specjalnie dla niego, nie? O, dobra, strzeliłem, nice. I teraz nie wiem, czy nie, nie wiem, czy będziecie to słyszeć, przepraszam, pierwszy odcinek taki, że mi brat wbił. O, dobra. No ale to nie moja wina, nie?
Uwaga, uwaga, uwaga. Teraz, dobra, teraz korzystam, teraz korzystam. Polej. Będzie, będę ogólnie kupował komputer i na tym komputerze będę miał ten kanał i będę nagrywał Fortnite'a, wiecie? Więc się nie bójcie. Na P S-ie też będę nagrywał, ale to na razie to nie mogę, bo się zepsuł. Więc nie nagram. Dobra, mam pomysł. Grubemu chce się pić. Dobra, nieważne. Podaj, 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 chłopie. O, mi się zepsułem. Pomyślałem, że... O Jezus, o dobra. On, o, on ogarnia, nie? Już wygraliśmy? Dobra. Nieważne. Taka... To tak dwie minuty, jeden mecz. Yy, gościu... Nie wiem, czy gościu się domyśla, że nagrywam. Ale mogę... Mogę nagrać też na jednym takim koncie. Gdzie stworzyłem z moim nickiem z YouTube'a. Nie wiem, czy ktoś zasubował z tego niku. Bo ja ogólnie tak nie patrzyłem na razie. Dobra, jest nice. Trochę umieram, no ale przepraszam, no i też nie jestem jakimś najlepszym graczem. Znaczy, nie jestem jak taki panda, nie? Jeśli ktoś ogląda pandę w ogóle. Znaczy ja nie oglądam, tylko mówię o nim, bo coś tam. No prawie, że strzeliłem. Może, może bym... Może by mi się udało, nie? Mam jak coś mi się... <coughs> Dobra. Easy z nimi. Przepraszam, że tak pokazuję, ale mam dziewięć procent w telefonie, więc tak naprawdę długo nie nagram. Nie wykorzystałem z tego Star Powera, coś tak nie chciało mi się. Ale... Dobra, nice, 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 nice. Nie no, chyba starczy mi baterii, żeby nagrać odcinek i podłączyć telefon. No, chyba starczy. Przepraszam, że tak późno dzisiaj nagrywam.
Hmm. Gruby. Haha. Myślałem, że rozwalił bramkę, dlatego się zaśmiałem. Kurde, co się dzieje? Na razie wygląda na to, że wygrywamy totalnie. Czy tego zrobić, co ma? Nie ma H P. Chyba. Bo mi się czasami tak rasuje, że nie wiem, ile ktoś ma H P. Dobra, nice. No i walnął. Dobra. Dynamike ogarnia i tak wygraliśmy, więc... Fajnie. dwudziesta pięćdziesiąt cztery. Może ten odcinek wrzucę z rana, albo nie wiem. Dobra, już muszę wy wychodzę. dwadzieścia cztery puchary, dwieście dwadzieścia. No i kurde, no i jest. Dobra, to odbiorę sobie. A Megaboxa otworzę z wami. I chyba do tego momentu otworzę z wami. dwudziestego drugiego. Przepraszam, bo myślałam, że wy widzicie to. Ale jak naciskam, to to widzicie. S-, y, okej. No i co mam powiedzieć? No chyba kończę odcinek, bo się nie opłaca robić następnego zadania. O, poczekajcie, poczekajcie, bo mam sześćdziesiąt siedem y, tych gemów. sześćdziesiąt siedem gemów, czyli nic nie kupię. Ale może, może potem go kupię. Rico. Dobra. Jeśli odcinek wam się spodobał, dajcie łapkę w górę, suba, słoneczkiem oczywiście. I widzimy się w kolejnym odcinku. Siemaneczko, do zobaczenia. Uuu.